Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj zestaw, no bardziej w kolorze zielonym, bo tylko ekstra linie mi się wyłamały. E, zestaw za sześćdziesiąt złotych. Mój pierwszy milion, ekstra linie, maxi cash, zdrapkowy cash i dziki cash. Mam nadzieję, że te cashe przegonią tutaj te czarne chmury, które właśnie wiszą nad nami, bo ostatnio normalnie jakieś fatum, ale z tego co widzę, to nie tylko u mnie, ale u innych również. Mam nadzieję, że to się odmieni i jakieś wygrane zaczną wpadać. Dziki cash z numerem dziewiątym. Szukamy worka lub głowy tygrysa. A są wiśnie, może to dobry znak. <laughs> Biedronka, palma, zegar, żółw, plecak, motyl, kwiat, podkowa, truskawka, banan, koala, arbuz, awokado, rower, piłka, liść, ananas, cytryna i winogrono. Czarna seria trwa, zdrapka przegrana. To teraz zdrapkowy cash z numerem osiemnastym. szesnaście, dziewiętnaście, trzydzieści dwa, dwadzieścia osiem i czterdzieści siedem. Ja mam trzydzieści cztery, pięćdziesiąt jeden, czterdzieści trzy, trzydzieści dziewięć, pięćdziesiąt sześć, czterdzieści pięć, trzydzieści trzy, pięćdziesiąt trzy, dwadzieścia dziewięć, mam dwadzieścia osiem, blisko, trzydzieści siedem, trzynaście, trzydzieści jeden, dwadzieścia sześć, pięćdziesiąt pięć, czterdzieści cztery i ostatni rządek dwadzieścia trzy, czterdzieści osiem, trzydzieści sześć, dwanaście i trzydzieści pięć. Kolejna przegrana. D, B. Maxi Cash z numerem czwartym. trzydzieści jeden, dwadzieścia pięć, szesnaście, czternaście i trzydzieści siedem. Moje dwadzieścia, czterdzieści osiem, dwadzieścia dziewięć, siedemnaście, tutaj też blisko czterdzieści sześć, pięćdziesiąt jeden, szesnaście jest wygrana. Uff. trzydzieści osiem, trzydzieści dwa, pięćdziesiąt dwa, czterdzieści trzy, czterdzieści jeden, trzydzieści sześć, czterdzieści siedem, dziewiętnaście, ups, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt siedem, czterdzieści cztery, trzydzieści dziewięć, czterdzieści pięć i dwadzieścia siedem. Także wygrana tylko pod szesnaście i mam dwadzieścia złotych. No, coś się zaczyna przełamywać. N N. No to super. Ekstra linię z numerem siódmym. Jak coś będę pomijała, to wybaczcie. Arbuz i moneta. Jest arbuz, moneta, arbuz i na dole arbuz. Sakwa i motyl. Motyl, sakwa, motyl. Mm, co dalej? Motyl, sakwa i na dole motyl. Serce i czapka. Mm, nie widzę. A tu jeszcze była sakwa. No nie widzę niestety ani tego, ani tego symbolu. Piłka i podkowa. Piłka, piłka, piłka i podkowa obok siebie. A tu był motyl. Podkowa, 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 piłka. I to tyle. Tęcza i wiatrak. Mamy tęczę. I tylko tęczę. Na to wychodzi. Popcorn i balony.
Popcorn. Bo i popcorn za daleko mi się trochę. Popcorn. I to tyle. Następne. Ptak i słońce. No, chciałam kwiata zaznaczać, nie? Ale a tu była piłka jeszcze. Yy, ptak i słoneczko. Jest ptak. No chyba słońca nie ma. Okulary i gwiazda. Jak coś pominę, później znajdę. Mm, okulary. A była podkowa? No oczywiście, że była. Widzicie? Znalazłam. Także proszę mnie nie zjadać w komentarzach. Wszystko się znajdzie. Okulary i gwiazda i tutaj już nie ma. Łódź e, i klucz. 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 Łódź. I tu jest klucz. Kolejne. Kości i lody. I mamy linię. No proszę, super. Kości i lody, ale więcej są lody. I to chyba tyle. Rower i cytryna. Rower. Rower tutaj. Kolejny. Jest tutaj rower, jest i cytrynka. Cytryna jest jeszcze jedna. I ostatnie cztery symbole. Księżyc i słoń. I mam drugą linię. Fajnie. Naprawdę. Księżyc, księżyc, słoń, słoń. Tak jak te wygrane nie wpadają, to później tak jakoś no, się robi niefajnie. Biedronka i korona.
Korona, korona kolejna, następne dwie. Biedronka, korona i korona. Dobra, kwiata nie było, rolek nie było, parasoli nie było. No, są dwie linie, jedna pod drugą. No to patrzymy, co jest. Pod pierwszą dziesięć, pod drugą dziesięć, czyli dwadzieścia, kontrolne chyba D powinny być. Ok. I są. No to fajnie. Ale została jeszcze, jeszcze jedna zdrapka za dwadzieścia złotych, także może w bonusie tutaj się coś trafi. Mój pierwszy milion z numerem czwartym. trzydzieści, trzydzieści siedem, czternaście, trzydzieści sześć i trzynaście. Ja mam dwanaście, dwadzieścia siedem, dziewięć, czterdzieści cztery, jedyneczkę, czwóreczkę, trzydzieści dwa, dziewiętnaście, dwadzieścia sześć, trzy, dwadzieścia jeden, siedemnaście, piętnaście, jedenaście, dwadzieścia osiem, pięć, dwadzieścia cztery, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści osiem, dwadzieścia dwa, trzydzieści cztery, osiem, trzydzieści dziewięć, trzydzieści pięć, a ja mam trzydzieści sześć i dziesięć. W bonusie wisienki kontrolne różne, ale dzisiaj na wydane sześćdziesiąt złotych ja mam czterdzieści. Także może tutaj w końcu los się do mnie uśmiecha i będzie lepiej. Wierzcie we mnie, zostawcie jakieś słowo otuchy, bo tutaj moje przygnębienie, e, już sięga zenitu. Nie mam normalnie słów i nie wiem, jakie zdrapki brać, żeby coś wpadało. Jeśli macie jakąś propozycję, to też chętnie, e, tutaj poczytam i może zrealizuję. Także zachęcam do zostawienia swoich typów, e, i, i może jakiegoś pomysłu na odcinek. No, będzie mi bardzo miło. Za dzisiaj Wam bardzo dziękuję i zapraszam już jutro na premierę. Także do zobaczenia. Do jutra. Pa!